Oto zawodniczki są już między lingami Hanna Gawęcka, Zlata Jugalec. Przywitajmy ich jeszcze raz wielkimi brawami. Zaczynamy starcie numer 2. Ring runda pierwsza.
Rozpoczynamy pierwszą rundę tego pojedynku. Drugiego już podczas dzisiejszego wieczoru. O, widać, że w natarciu zawodniczka z narożnika niebieskiego.
O, czerwona zawodniczka musi oddawać, bo zaraz zacznie być liczona. O właśnie, tak się spodziewaliśmy.
No i właśnie tak to się skończyło.
I boksujemy dalej.
No, zawodniczka w czerwonym stroju musi być troszkę bardziej aktywna, żeby nie było drugiego liczenia i żeby ta walka nie została przerwana.
Zawodniczka trenera Roberta Gortata postawiła mocno na atak. Stara się zasypać przeciwniczkę prostymi ciosami. Na ten moment wychodzi to świetnie.
Zlata za mało pracuje na nogach i to jest koniec pierwszej rundy. Gong uratował Zlatę w ostatnim momencie.
Ale bardzo ciężka runda dla zawodniczki w czerwonym narożniku.
Za to
I zaczynamy drugą rundę.
Zobaczymy, czy będzie po prostu troszkę inna wykonanie Zlaty, że więcej będzie pracować na nóżkach, żeby nie otrzymywać tylu ciosów.
Zlata musi więcej oddawać, ponieważ sędzia, widzę po wzroku, że już jest gotowy liczyć.
I to będzie już drugie liczenie w tej walce.
Ale Zlata w tej rundzie już jest bardziej aktywna, choć nadal odstaje od zawodniczki Hanny Gawęckiej z narożnika niebieskiego.
Tak, więcej pracuje na nóżkach, ale dalej troszkę za mało.
Za dużo czystych ciosów dochodzi do jej głowy. I koniec drugiej rundy. No niestety zawodniczka z narożnika niebieskiego zdominowała już drugą rundę. Starcie na ten moment jednostronne.
Może trzecia runda, może zawodniczka w czerwonym narożniku w końcu się obudzi i zacznie pracować więcej na nogach.
Zobaczymy, co przyniesie nam trzecia runda.
I dokładnie.
No tego jej życzymy. <laughs>
Trzecia runda, a zarazem ostatnia.
O proszę. Świetny lewy prosty w wykonaniu zawodniczki z czerwonego narożnika.
Ale widzę, że zawodniczka z czerwonego narożnika też się stara teraz już oddawać więcej tych ciosów.
I jeszcze troszkę za mało to jest, ale już jest lepiej.
Nie pozostaje mało, ale lepiej nie pozostaje już momentami dłużna swojej przeciwniczce.
Już nie zostaje bierna w tym pojedynku, tylko zaczęła oddawać ciosy.
No kurczę, co tu dodać? Zawodniczka z niebieskiego narożnika zdominowała tą walkę.
No, jednostronna walka, dokładnie.
Za nami druga pokazowa walka podczas Hero Boxing Fighters 2 w Lisiej Górze, w której zmierzyły się Hanna Gawęcka i Zlata Ljubarec. Po 1-1. Posłuchajmy jeszcze tego
No i mamy remis. Zaznaczmy, że to są pokazowe walki, stąd taki werdykt. Jakby to była walka punktowana, wiadomo, że wygrałaby zawodniczka z narożnika niebieskiego. Ale mam nadzieję, że to jest kubeł zimnej wody dla zawodniczki z narożnika czerwonego i jeszcze dużo się rozwinie.
Wie nad czym teraz pracować.
Dokładnie.